Hej, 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 kochani moi, widzimy się w drugim odcineczku z paczką ekstra linii. Wybierzemy sobie kolejne 5 sztuk. Kto nie widział pierwszej części, zapraszam. Ja tu losuję. 1, 2, 3, 4 i 5. Zabieramy się do drapania. Gremlinki moje, patrzę tylko, ok, bo tutaj zadek mi zawracają. Mamy numerki takie jak 8, 17, 7, 19 i 1. Dzisiaj start. Zaczniemy sobie od tej jedyneczki. Trzymajcie kciuki. Inwestycja w całą paczkę, no to jest wiadomo, 250 zł. Minimum chyba jest 110, 120 w paczce, ale wiecie, pewności stuprocentowej nie mam, więc tyle na pewno w każdym razie mieć będziemy. Na następne odcinki będzie serducho. Trzymajcie kciuki, bo ja jak zwykle, wiecie, przed robotą i cisnę. Na zdrapki zarabiać. <laughs> Łódź, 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 łódź. Ptak. Jest i ptak. No, nasypali tymi ptasiurami. Kolejny symbol jest to diament. Tu mamy diamenta. Tu i tu i tu. Okulary. No, jak nie trzeba, w sensie jak na razie nic nie dają, to dają, nie? Czapa. Czapa jest tutaj i to tyle. Parasol. No, dzisiaj też pochmurno. Dobra. Nie widzę więcej. Moneta. Jest moneta. Jest moneta. No, nasypali tymi monetami. Nie powiem, że nie. Żeby tak liniami sypali, nie? Korona. Tu mamy koronę. Ok. Przedostatni symbol. Balony. Są balony tutaj. O, i to chyba tyle. I krab. Kraba dali, ale co z tego? Nic nam on tu nie daje, z tego co widzę. No niestety. Numerek 1 jest pusty. Jeszcze upewnijmy się. Tak jest. No ale życie.
Wiecie, jest ryzyko, jest zabawa. Numerek 19. Dzień moich urodzin, także może tu. Sprawdźmy sobie. Jest popcorn. Stale jakieś, wiecie, karetki. Wszystko tu jeździ w tom i we w te. Serducho. Gdzieś jest serducho? Nie widzę. Kości. Też nie widzę, słuchajcie, no lipa. Czapa. Czapa jest. Jest czapa. I tutaj mamy czapę, ok. Motyl. No motyl to nam był w tamtej potrzebny. A tutaj jak będzie? Jest motyl, motyl. Ok. Kolejny symbol jest to kwiat. Tu mamy kwiatka i więcej nie mamy. Rolki. Tak by nam robotę zrobił. Rolki. Kolejny symbol jest to moneta. No, okulary też mogą być tutaj. Moneta. Ok. Kolejny symbol jest to słońce. Słońca widziałam. No te okulary znowu nam by tu za dużo roboty zrobiły. Lody. Ok. Krab. Kraba nie widzę. Łódź. Łódź chyba gdzieś była. Tak, tu mamy łódź. Tu są łodzie. I tu. I ostatni symbol. Korona. Korona, korona. Tu jest korona. I to na tyle. Wychodzi na to, że 19 jest pusta. Tak jest. No niestety takie życie Zdrapowicza. <laughs> Numerek 7. Lecimy. Może siódemeczka będzie szczęśliwa. Siódemeczki to chyba lubi Mariusz z kanału Mega Zdrapki. Także pozdrawiam. Ok. Sakwa. Czy gdzieś jest sakwa? Tu mamy sakwę. Tu. Tu jest sakwa. Kolejny symbol, balony. Tu mamy balony. Tu, tu i tu. Coś ten mój puszek już taki zdewastowany. Serducho. Wyrobiony. Zmęczony życiem, drapaniem. I na dole serducho. Kolejny symbol, okulary. No teraz to oni dają mi okulary, nie? Całe lotto. Mędy. Okulary.
Ok. Kolejny symbol, słońce. Jest słoneczko. Tu jest. To tyle. Wiatrak. Czy gdzieś jest wiatrak? Tak, tu mamy wiatraczek. Tu. Ok. Czapa. Czapę widziałam. Posypali czapami. Klucz. Klucz jest u góry. Tu jest klucz. Tu. Tu. Kolejny symbol jest to łódź. Łódź chyba widziałam. Albo i nie. Motyl. Tu mamy motyla. Tutaj. Tu. Ok. I ostatni symbol jest to kwiatek, którego nie widzę. Sprawdźmy sobie kontrolne, różne. No dzisiaj chyba wylosowałam same puste, ale bywa i tak. Numerek 17, jeszcze dwie, także szanse są. Kawki się napiję. Ok. Dzwon. Jest dzwon. Dzwon. Ok. Kolejny symbol, rower. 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 Ok. Kolejny symbol, podkowa. Na samym dole widzę podkowę. Kolejny symbol jest to łódź. Jest łódź, łódź. Tęcza. Jest tęcza. Tutaj, tutaj i to tyle. Kolejny symbol jest to leżak. Leżak. Tu leżak. Tu. Tu jest też leżak. Kolejny symbol, parasol. Ok, chyba jeden. Kwiatuszek. Tu mamy kwiatka. Tu, tu i tu. Kolejny symbol, kości. Czy gdzieś są kości? Nie widzę. Słoneczko. Tu mamy słońce. Tu. O, jest linia. Słoneczko daje nam na dole linię, także fajnie. Coś jednak dzisiaj będzie. Korona.
Jedna. Przedostatni symbol biedronka. Tu jest biedronka. I to tyle. I na koniec księżyc, którego w ogóle nie widzę. Sprawdźmy sobie, co my tu mamy. 50 zł. No ja cię zsunę. Ale nie wiem, jakie kontrolne F. No to chyba tak musi być. Pod jedną linią 5 dyszek. Kurde, na bogato. Także fajnie. 50 dzisiaj wkładu i 50 już mamy wykładu. Numer to był 17, a teraz ostatnia zdrapka na dzisiaj, ósemeczka. Jest leżak. Ok. Kolejny symbol, motyl. Motyl, motyl, motyl. O, tu na dole są motylki. Coś ta rozdzielczość, jakby chciała, nie mogła. Zupełnie tak jak ja rano. Słoń. Ok. Rower. Jest rower tu na dole. Kolejny symbol. Klucz. Patrzcie, jest linia. To na dzisiaj będzie plusior. No i pięknie. To mnie się podoba. Dzwon. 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 Kolejny symbol, sakwa. Ok. Ptak. Ptak też jest. Tutaj mamy ptaka. Tu. Tu. Ok. Kolejny symbol jest to wiatrak. Tu jest wiatrak. Aż jeden. Łódź. Łódź jest tu, tu, tu. Arbuza by dali, byłoby super. A mamy popcorn, ale nigdzie go nie widzę. Kości. I to na tyle. I parasol. A parasolki wcale chyba nie widziałam. A nie, jest tutaj parasol. Ok, czyli mamy jedną linię. Sprawdźmy sobie, co my tu mamy. Jest dyszka. No i fajnie, kontrolne muszą być C. Tak jest, nic nie pogubiłam, to dobrze, bo tak musiała szukać. Także dzisiaj drugi odcineczek, 50 zł włożone, a odzyskane 60. Tu mamy pod jedną linią 5 dych, tutaj dychę. Także jeżeli się podobało, łapeczki, subskrypcje, a ja się z Wami żegnam do następnej części. Pa, pa, pa.